Witam Państwa ponownie. Bardzo łatwo jest zejść na złą drogę, nawet kiedy wydaje ci się, że wiesz, dokąd zmierzasz. Ścieżka, która wydaje się być skrótem, czy rada kogoś, kto nie zna drogi, może sprowadzić nas na manowce. Tak stało się z bohaterem naszej dzisiejszej historii, który w rezultacie trafił w miejsce, w którym bynajmniej nie chciał się znaleźć i pozostawał w nim, dopóki jego serce, umysł i życie nie zostały wyzwolone.
Znowu zabrakło benzyny?
Nie, ale nie mamy już pieniędzy.
Moglibyśmy zatrzymać się na jakiejś stacji benzynowej i wziąć to, czego nam trzeba. Oni tam zawsze mają jakieś pieniądze.
Ale zawsze są tam jacyś ludzie.
To nigdy nam nie przeszkadzało.
Myślę, że lepiej poczekać tutaj na jakiś samochód. Zatrzymamy go i obrobimy. Zanim policja tu dotrze, nie będzie po nas śladu.
Odkąd to przejmujesz się policją?
Kto powiedział, że się przejmuje? Ale na odmianę moglibyśmy sobie ułatwić robotę.
Cicho, widzę jakieś światła, coś jedzie.
Wysiądźmy i stańmy przy drodze. Tylko tak, żeby nie widzieli broni.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Bezdomni śpią w samochodach, pod mostami, w parkach, ale zawsze w strachu, obawiając się tych, którzy nie przejmują się prawem. Właśnie dlatego drzwi Pacific Garden Mission 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę otwarte są dla tych, których życie wypędziło na ulicę. Dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo możemy im zapewnić nie tylko nocleg, ale też pożywne posiłki, kąpiel i czyste ubrania, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to całkiem za darmo. Celem jest przemienione życie i w tym kierunku prowadzą ich duszpasterze i doradcy duchowi. Niekiedy przemiana następuje natychmiast, kiedy indziej wymaga to czasu. Ale motto misji, niezmienne od roku 1877, czyli od początku jej istnienia, brzmi: nigdy nikogo nie przekreślaj. I o takich właśnie przemianach opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 3055 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Zwalnia.
A co jeśli się nie zatrzyma?
Zatrzyma się. Pomacham mu tak, żeby myślał, że mamy jakiś problem. Wyglądamy na takich, nie?
No.
Hej! Dzięki, że się zatrzymałeś. Zabrakło nam paliwa, musimy dostać się jakoś do stacji benzynowej. Dawaj portfel, albo dostaniesz kulkę. Aaaa!
Bohater tej historii nie zawsze był rabusiem. Jednak w pewnym momencie życia obrał niewłaściwy kierunek. To historia o tym, jak poszedł swoją drogą, a potem powrócił na przeznaczony szlak. Prawdziwe świadectwo Clintona Goodwina z Klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Urodziłem się w Roswell w Nowym Meksyku jako najstarszy z dziewiątki dzieci. Pozostałe rodzeństwo urodziło się w Kingman w Arizonie, dokąd przeprowadziliśmy się, kiedy miałem kilka miesięcy. Tata był fryzjerem, a jego dwaj bracia, którzy też tam mieszkali, pomogli mu otworzyć zakład. Kiedy miałem 12 lat, przeprowadziliśmy się do Los Angeles, ale nie pozostaliśmy tam długo. Moja mama była religijna, natomiast nigdy nie widziałem, żeby ojciec modlił się albo czytał Biblię.
Co czytasz, mamo?
Przypowieści Salomonowe pomagają mi rozumieć życie.
Pamiętam, kiedy byłem zupełnie mały, czytałaś mi historie biblijne.
Cieszę się, że pamiętasz.
Dlaczego papa nigdy nie czyta Biblii?
Pewnie jest zbyt zajęty, co jednak jest trochę smutne. Kiedy się poznaliśmy, chodził do kościoła. Grał nawet na skrzypcach podczas nabożeństwa.
Papa?
Tak, poznaliśmy się właśnie w kościele. Ja grałam na organach, a on na skrzypcach. I oświadczył mi się, kiedy miałam 17 lat. A potem musiał bardzo ciężko pracować.
Czy to prawda, że przeprowadzamy się do Chicago?
Tak.
Dlaczego? Nikogo tam nie znamy.
To duże miasto. Tata uważa, że będzie tam mógł lepiej zarabiać.
Tata rzeczywiście bardzo ciężko pracował, a jednak nigdy nie wystarczało nam pieniędzy na jedzenie i na ubrania, nawet po przeprowadzce do Chicago. Kiedy miałem 13 lat, pewna kobieta z kościoła namówiła mnie, żebym przychodził do szkółki niedzielnej. I choć ten kościół nie należał do głównego nurtu, rodzice zgodzili się, żebym razem z bratem chodził tam na zajęcia.
Nawet najlepsi z nas zgrzeszyli przeciwko Bogu, ponieważ Jego standardem jest doskonałość. Tak, Clint?
To znaczy, że wszyscy grzeszą?
Wszyscy. Biblia mówi, lecz Pismo głosi, że wszystko poddane jest grzechowi, aby to, co było obiecane, dane było na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa tym, którzy wierzą. To wspaniała tajemnica. Jesteśmy beznadziejnie zgubieni, umarli dla Boga, ponieważ troszczymy się jedynie o siebie samych. A jednak On nas kocha. Szuka nas, by dać nam zbawienie i życie wieczne przez Jezusa Chrystusa, który umarł za nasze grzechy.
Dlaczego nie wszyscy są zbawieni?
Ponieważ nie znają prawdy albo w nią nie uwierzyli. Lub też dlatego, że zwiódł ich wróg.
No i jak było na szkółce niedzielnej?
Modliłem się z moim nauczycielem, mamo. Prosiłem Jezusa, żeby mnie zbawił.
Clint, to wspaniale. Modliłam się za ciebie.
Pomyślałem, że może zostanę księdzem albo nawet misjonarzem.
Masz do tego serce.
W kościele jest grupa, która wychodzi nauczać na ulicę. Chyba się do nich przyłączę.
Dobrze.
I tak w wieku 14 lat zacząłem razem z grupą misyjną wychodzić na ulicę miasta. 2 lata później zapisałem się na wieczorowe zajęcia biblijne, a w ciągu dnia pracowałem, żeby wesprzeć rodzinę. Podejmowałem się różnych prac fizycznych, wszystkiego, dzięki czemu mogłem trochę zarobić. Nadal też zdarzało mi się głosić Słowo Boże na ulicach. Ale kiedy miałem 18 lat, pojawiła się inna okazja.
Z powrotem do Nowego Meksyku, tam gdzie się urodziłeś, Clint.
Papa cieszy się, że tam pojadę.
Wolałabym, żebyś nie musiał, ale...
To wspaniała okazja, mamo.
Cóż, jeśli podejmiesz tę pracę, bardzo pomożesz nam finansowo.
Wszystkie pieniądze będę wysyłał do domu. Życie tam nie będzie mnie dużo kosztowało, bo zapewniają mi pokój i wyżywienie. A jako pracownik kolei będę miał darmowe bilety i będę mógł do was przyjeżdżać.
A co z twoimi zajęciami biblijnymi?
Są też kursy korespondencyjne, mamo.
Całe szczęście.
Napiszę do ciebie zaraz, jak tam przyjadę.
Mam nadzieję, będę się za ciebie modliła.
Spakowałem swoje rzeczy, nie było ich wiele, i wyjechałem do Albuquerque, gdzie pracowałem jako magazynier w dużym hotelu, na jednej z najbardziej ruchliwych stacji na trasie kolejowej Santa Fe.
Musiałem pracować również w niedzielę, więc nie mogłem chodzić do kościoła. Ale przez jakiś czas korespondencyjnie studiowałem Biblię. Stopniowo jednak zapominałem o jej czytaniu, w miarę jak wchodziłem w coraz bliższe relacje z kolegami, którzy nie interesowali się Bogiem. Ale regularnie pisałem do mamy.
Clint, mój kochany, jak widzisz, przeprowadziliśmy się z powrotem do Kingman w Arizonie, gdzie życie jest tańsze, więc na razie nie musisz wysyłać nam pieniędzy. Mam nadzieję, że pamiętasz o modlitwie i nie zrezygnowałeś z zajęć biblijnych. Codziennie modlę się za ciebie, synu.
Idziemy!
Nie.
Chodź, Clint, mamy sprawy do załatwienia, chodź.
Szukając okazji, żeby pracować na swoim, rzuciłem posadę w hotelu i zacząłem przemierzać kraj. Razem z kumplami zakradałem się do wagonów towarowych i w ten sposób odbywaliśmy nasze podróże. Pracowałem dorywczo, a to jako pomocnik przy żniwach, a to jako pomywacz. Zupełnie przestałem myśleć o Bogu i Biblii. A ponieważ nie miałem stałego adresu, urwała się też korespondencja z moją mamą. Pewnego chłodnego wiosennego ranka wyskoczyłem z pociągu towarowego w Denver w Colorado. Głodny i zgnębiony powlokłem się do pobliskiego hotelu, gdzie zahaczyłem szefa kuchni. Mógłby mi pan dać coś do jedzenia? Od paru dni nic nie miałem w ustach.
No czemu nie? Dostaniesz coś, jeśli zgodzisz się pełnić obowiązki poławiacza pereł.
Pomywacz? W porządku. Mogę robić cokolwiek za coś do jedzenia. Pracowałem tam przez kilka tygodni, śpiąc na gazetach w jakimś zaułku. W kuchni poznałem faceta w moim wieku, z którym spotykaliśmy się wieczorami.
Nie masz już dość tego pomywania, Clint?
A jak myślisz? Popatrz tylko na moje ręce, całe w pęcherzach od gorącej wody.
To czemu tego nie rzucisz?
Potrzebuję pieniędzy.
Zapłacą ci za te pęcherze?
A co? Miałbyś coś dla mnie?
<laughs> Pewnie. Łatwe pieniądze.
Mów.
Masz jakąś gotówkę?
Ostatnią wypłatę. Dlaczego?
No to wkładaj płaszcz, idziemy na zakupy.
Po co?
Po jedyną rzecz, dzięki której ludzie będą chcieli oddawać nam swoje pieniądze.
Nie chwytam. Niby co mamy kupić?
Spluwy, stary, spluwy. Kaliber 38.
Był złodziejem, który znał wszystkie sztuczki, a ja byłem młodym, naiwnym chłopakiem, omamionym nadzieją, że pewnego dnia będę miał mnóstwo pieniędzy. Kupiliśmy broń i przez następne 1,5 roku robiliśmy włamania i napady od Denver po Los Angeles. Stacje benzynowe, sklepy spożywcze, wszędzie tam, gdzie, jak nam się wydawało, ujdzie nam to bezkarnie. Przez długi czas nie musiałem używać mojej broni. No i wtedy zatrzymaliśmy ten samochód na pustej drodze w Los Angeles, a kierowca wystrzelił do nas i uciekł.
Jesteś cały?
Tak, kula przeszła tuż obok, a ty?
W porządku.
Wygląda na to, że do niego też nie trafiliśmy.
Jakiś wariat. Tak strzelać do ludzi?
No, cud, że nie trafił.
Nadal jesteśmy bez pieniędzy. Chodź, idziemy do miasta. Tam będzie więcej okazji.
Pierwszy rozdział Księgi Przysłów ostrzega, by nie iść z tymi, którzy czynią zło. Synu mój, jeżeli chcą cię zwabić grzesznicy, nie daj się. Jeżeli mówią, chodź z nami, zaczajmy się, aby przelać krew, zaczajmy się bez przyczyny na niewinnego. Synu mój, nie idź z nimi ich drogą, wstrzymaj swoją nogę od ich ścieżki. Albo nigdy nie czytałem tych wierszy, albo je zapomniałem. Raz nakręcona spirala nabierała prędkości. Szukając grubszych okazji, podejmowaliśmy coraz większe ryzyko. Kiedyś w Los Angeles zatrzymaliśmy samochód z jakimś małżeństwem i nagle pojawiła się policja. Zachowałem się głupio, zacząłem uciekać ze strachu przed aresztowaniem. Cud, że mnie nie zastrzelili. Skuto mi ręce na plecach, a jeden z gliniarzy, wielki mężczyzna, zaczął mnie bić. Potem zawieziono mnie na posterunek. Nigdy tego nie zapomnę. Całą noc przesiedziałem na brzegu mojej pryczy, rozmyślając nad swoim położeniem. Następnego dnia, ledwie otwierając opuchnięte usta, poprosiłem stenografistkę w sądzie o kopertę i papier i napisałem list do mamy. Pierwszy od wielu miesięcy. Kochana mamo, przepraszam, że ostatnio nie pisałem, ale jak widzisz, jestem w areszcie w Los Angeles. Ja i mój kolega zostaliśmy oskarżeni o napady na drogach. Bardzo przepraszam, że przyniosłem taki wstyd rodzinie, mamo. Dużo bym dał, żeby wszystko było inaczej. Już nie jestem tym samym chłopcem, który wyjechał z domu. Proszę, wybacz mi, módl się, żebym dostał kuratora.
Pamiętaj, synu, że choć popełniłeś straszne rzeczy, niektóre sprawy nigdy się nie zmieniają. Jedną z nich jest prawdziwa miłość. Bóg cię kocha, synu, i ja też. Pamiętaj o tym. Cokolwiek by się stało, kocham cię i będę cię kochać. I Bóg też.
W tym, jak mi odpowiedziała, nie było żadnego potępienia. I te jej słowa miały mnie podtrzymywać na duchu podczas mrocznych dni, jakie były przede mną. Oczekiwałem na rozprawę w więzieniu powiatowym, gdzie co tydzień różne kościoły prowadziły dla nas nabożeństwa.
Jak się masz, Clint?
W porządku, pani Miller.
To dobrze. Biblia mówi, Bóg jest moją siłą i moją tarczą. Błogosławiony mąż, który nie idzie za radą bezbożnych.
Zgadzam się z tym.
Ile masz lat, synu?
22.
A jesteś zdecydowanie za młody, żeby trafić do więzienia.
To moje pierwsze aresztowanie, więc mam nadzieję, że dadzą mi nadzór kuratorski.
Nadzieję możesz pokładać wyłącznie w Słowie Bożym, Clint.
Bóg wie, że żałuję za grzechy, które popełniłem.
Słyszałeś, co dzisiaj powiedział kaznodzieja? Smutek tego świata sprawia śmierć, ale smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje.
Przez te 3 miesiące oczekiwania na rozprawę nieustannie przypominano mi mój żałosny stan duchowy. Miałem wiele okazji, żeby pokutować, wyznać swoje grzechy i odwrócić się od nich, ale nie zrobiłem tego, bo wciąż miałem nadzieję, że nie pójdę siedzieć. W końcu w grudniu stanąłem przed sędzią i zostałem uznany winnym licznych napaści z bronią w ręku.
Clinton Goodwin, ze względu na twój pogardliwy stosunek do prawa i życia ludzkiego, czego wyrazem było posługiwanie się bronią w popełnianiu przestępstw, i to nie raz, ale wielokrotnie, sąd uznaje cię winnym zarzutów o napady rabunkowe na drogach i niniejszym skazuje na rok ciężkich robót w stanowym zakładzie karnym San Quentin.
Nie. Żebym nie uciekł w czasie podróży pociągiem do San Quentin, zostałem skuty z innym więźniem. W więzieniu zdjęto mi kajdanki i łańcuch, po czym przeszedłem przez bramę, szeroką na tyle, że mieścił się w niej tylko jeden człowiek.
Otrzymałem swój numer 34 301 i więzienne ubranie, a potem przypisano mnie do celi w starym bloku. Tej nocy, pierwszej w więzieniu, leżałem na pryczy i 1000 razy umierałem. Chłopak, który kiedyś stawał na rogu ulicy w Chicago, by dawać świadectwo wiary, teraz był po prostu numerem w więzieniu. Właśnie tej nocy poznałem, co to jest rozpacz. Przeświadczony, że moje życie zostało zrujnowane. Wkrótce poznałem pozostałych chłopaków w moim bloku. Jeden z nich, podobnie jak ja, rozpaczał nad swoim zmarnowanym życiem. Co się dzieje?
Tommy wspiął się na balustradę na trzecim piętrze. Chce skoczyć.
Nie rób tego, Tommy! Nie rób tego!
Stary! Stary, to długa droga na beton.
Wracaj, Tommy! Nie skacz! Tommy!
Nie żyje. Ten dzieciak nie żyje.
To było straszne. A jednak wiele razy byłem bliski tego, żeby zrobić to samo, żeby raz na zawsze uwolnić się od przepełniającej mnie rozpaczy. Tylko miłość mojej mamy i listy od kobiety, która świadczyła mi w areszcie, powstrzymały mnie od tego.
Jezus cię kocha, synu. I ja też.
Moim zadaniem w San Quentin była praca na krosnach w zakładzie przetwórczym Juty, gdzie robiłem dla państwa worki na ziarno, setki metrów tkaniny dziennie. Po miesiącu pobytu w więzieniu do hali fabrycznej wbiegł jakiś człowiek i wywołał mój numer 34 301. Podszedłem do niego, a on wręczył mi kawałek papieru. Kapelan więzienny chciał się ze mną widzieć w swoim gabinecie. Cieszyłem się z każdej okazji, żeby odejść od krosen.
Wejdź. Usiądź, Goodwin.
Domyślam się, że chciałby pan, żebym się uczył podczas mojego pobytu w tym więzieniu.
Dobry pomysł. Ale wezwałem cię tu jako kapelan więzienny.
O,
Widzę, że trafiłeś tu za napad z bronią w ręku.
to prawda.
To bardzo niedobrze. Możesz tu pozostać przez jakiś czas. Myślę, że masz kochającą mamę, która chciałaby, żebyś wrócił do domu.
Tak, proszę pana.
Jesteś chrześcijaninem?
Kiedyś byłem. Przynajmniej tak mi się wydawało. A teraz... nie wiem.
Teraz jest najlepszy czas, żeby żałować za swoje grzechy i zwrócić się do Boga.
Potem jak się od Niego odwróciłem, poznałem Go, a wybrałem własną drogę.
On nigdy nie odwrócił się od ciebie i nigdy tego nie zrobi. Wszystko, co musisz zrobić, to pokutować za swoje grzechy i z wiarą zwrócić się do Boga. Jest taki wspaniały werset w liście do Rzymian w 3 rozdziale, werset 23. Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Jesteś gotów, by wyznać Bogu grzechy?
Tak, tak, proszę pana, jestem. Jeśli tylko On mnie przyjmie, to należę do Niego.
Teraz jest najlepszy czas. To duże więzienie i możemy się już nigdy więcej nie spotkać, więc zróbmy to teraz.
Była 10:30 rano, kiedy uklękliśmy do modlitwy, a ja błagałem Boga o zmiłowanie w imię Jego Syna Jezusa Chrystusa. I Bóg wysłuchał mojej modlitwy i dotrzymał swojej obietnicy. Narodziłem się na nowo. Wróciłem do tej samej hali produkcyjnej, ale miałem pieśń w sercu i nowy kierunek dla mojego życia.
Znowu czytasz Biblię, Clint?
Tak. Prowadzę teraz studium biblijne.
<laughs> Szczerze mówiąc, ja nigdy jej nie czytałem.
Dużo tracisz. Biblia to jest Boży list miłosny do ludzkości. Kiedyś chodziłem do kościoła i czytałem Biblię, ale pobłądziłem. Nigdy więcej już tego nie zrobię.
A Bóg nie ma nic przeciwko temu, że złamałeś prawo?
<laughs> Pewnie, że ma. Ale mnie nie odrzucił. On nikogo nie odrzuca. Jest taka piękna przypowieść, którą opowiedział Jezus. O synu marnotrawnym, który wziął należny mu spadek i przepuścił go. W końcu został bez grosza i bez dachu nad głową. Żył razem ze świniami.
Świetnie to rozumiem.
Ale pewnego dnia oświeciło go i postanowił wrócić do domu i prosić ojca o przebaczenie. Biblia mówi, a gdy jeszcze był daleko, ujrzał go jego ojciec. Użalił się i pobiegłszy, rzucił się mu na szyję i pocałował go.
Mój tata by tego nie zrobił.
Może nie, ale Bóg tak. Właśnie tak bardzo cię kocha.
Bardzo aktywnie angażowałem się w służbę. Kiedy minął mój rok więzienia, stanąłem przed radą dyrektorów i otrzymałem wyrok 10 lat, w tym połowę na zwolnieniu warunkowym, co oznaczało, że będę musiał odsiedzieć jeszcze 3,5 roku i taki sam okres spędzić na zwolnieniu warunkowym. Wykorzystałem ten czas, by pogłębiać swoją wiarę w Boga i uczyć się wersetów na pamięć. Kiedy zostałem wypuszczony, pojechałem do Pasadeny, gdzie podjąłem pracę w dużej firmie zaopatrującej zakłady metalurgiczne.
Halo?
Cześć, mamo.
Clint, jak dobrze znowu cię słyszeć.
Cieszę się, że masz już telefon. Będę mógł do ciebie dzwonić.
A może byś do nas przyjechał? Tak chciałabym cię zobaczyć, synu.
Przyjadę, jak tylko będę mógł.
I jak twoja praca?
Super, jestem menadżerem.
Cudownie. A masz czas na swoją służbę?
Tak, mamo. Co tydzień odwiedzam okoliczne więzienia i szpitale i składam moje świadectwo. Poszedłbym wszędzie, żeby tylko uchronić innych od błędów, które sam popełniłem.
Wiedziałam, że wrócisz do Boga i będziesz mu wierny.
To wszystko dzięki Niemu. Chcę iść za Nim, gdziekolwiek mnie poprowadzi. Jest tu też misja pomocowa, podobna do tej w Chicago, tam też pójdę.
Jestem z ciebie bardzo dumna, synu.
Oddaj chwałę Jezusowi, mamo. To dzięki Niemu. On musi wzrastać, ja zaś stawać się mniejszy. Przepracowałem w tej firmie 21 lat, a w międzyczasie zostałem ordynowany, by głosić Ewangelię. Bóg dał mi wspaniałą, wierzącą żonę i 3 cudowne córki. W 1943 roku gubernator Kalifornii dał mi bezwarunkowe ułaskawienie. Zaraz potem opuściłem firmę, by zostać kaznodzieją i dyrektorem misji pomocowej w Los Angeles. I tego samego też roku wróciłem do San Quentin, by głosić Ewangelię w więziennej kaplicy. 22 lata temu sam tu byłem. Podobnie jak wy dzisiaj, myśląc, że moje życie jest skończone. Za napaść z bronią w ręku dostałem wyrok od roku do dożywocia. I nie miałem żadnej nadziei. Ale jestem tutaj, żeby wam powiedzieć, że owszem, jest nadzieja w Jezusie Chrystusie. On powiedział: chodźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. Bóg mówi, bo ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Bóg. Myśli o pokoju, nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieję.
Twoje życie się nie skończyło. Jeśli nie znasz Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela, twoje życie się jeszcze nawet nie zaczęło. On powiedział, złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, by mogły mieć życie i to życie w obfitości. On ma plan dla twojego życia, który zaczyna się spełniać wtedy, gdy zgodzisz się z Bogiem, że jesteś grzesznikiem, niezdolnym do tego, by samemu się zbawić, czy choćby zmienić. On da ci nowe życie i moc do zmiany. Biblia mówi, tak więc jeśli kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło i oto wszystko stało się nowe. Jestem tu po to, żeby ci powiedzieć, że każda Boża obietnica jest prawdą. Misja, którą prowadzę w Los Angeles, podobnie jak Pacific Garden Mission, każdego roku pomaga tysiącom osób, dając im nowe szanse w życiu. Nic nie może się równać z nowym życiem, które daje Jezus. W pierwszym liście świętego Jana, rozdział 5, wiersze 11 i 12, Biblia mówi: a takie jest to świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg, a żywot ten jest w Synu Jego. Kto ma Syna, ma żywot. Kto nie ma Syna, nie ma życia wiecznego.
W programie numer 3055 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Clintona Goodwina. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 1462.